To nie do końca trafiamy na Elbę. Nie trafiamy na Elbę z wielu powodów. Pewnie dlatego, że ciągle brakuje czasu i pędzimy gdzieś dalej, bo wydaje się, że trzeba poznać wszystkie najważniejsze rzeczy, a potem poznamy te kolejne. Natomiast trzeba koniecznie odwiedzić Elbę. Elba jest bardzo blisko wybrzeża. Z, Porto, z, z Piombino do Portoferraio są statki i tam w ciągu czterdziestu minut, najwyżej godziny, w zależności od tego, jaka jest trasa, już, już jesteście na wyspie. Potem, co często dla nas Polaków stanowi problem, czyli jak dojechać, jak dotrzeć na tą wyspę. Z Elbą nie mamy tego problemu, bo wsiadamy w samolot w Gdańsku, w Warszawie, w Krakowie, wysiadamy w Pizie. Firma nawigacyjna, o której mówił doktor Gentini, przyjeżdża po nas na lotnisko do Pizy, zawozi nas do Piombino, wsiadamy na statek i jesteśmy po czterdziestu minutach, godzinie na wyspie Elba. Wyspa Elba ma bardzo rozbudowaną bazę hotelową i tam dla naszych polskich turystów znajdziemy dosłownie wszystko. Od kempingów, bardzo wielu residence villaggi, gdzie mamy apartamenty, po hotele dwugwiazdkowe, trzygwiazdkowe, czterogwiazdkowe, pięciogwiazdkowe. Każdy znajdzie coś dla siebie. Jest bardzo dużo również kempingów rozsianych po całej wyspie, które mają bardzo dobrą bazę, również dla tych, którzy kochają przemieszczać się kamperem po Europie. Oferta na statek jest bardzo, bardzo atrakcyjna. Jest zdecydowanie tańsza niż dostanie się na jakiekolwiek inne włoskie wyspy, bo jest dużo, dużo bliżej. Elba, tak jak podkreślano wielokrotnie, jest malutka, ma tylko dwieście dwadzieścia trzy kilometry kwadratowe i około trzydziestu tysięcy mieszkańców. Całe wybrzeże to sto czterdzieści kilometrów. Z najszerszego punktu wyspy z północy na południe jest około dwudziestu kilometrów, ze wschodu na zachód maksymalnie około czterdziestu kilometrów. Pomimo to jest bardzo zielona, jest bardzo różnorodna, o wielu mikroklimatach. Bardzo często mi opowiadają, że w momencie, kiedy na południu wyspy jeszcze są, e, jest jeszcze opuncja i zbiera się owoce opuncji, czyli te kaktusy piękne, to na północy już pada i idzie się na grzyby. I mamy tylko czterdzieści kilometrów odległości pomiędzy jedną a drugą częścią wyspy. Jest bardzo wiele przepięknych wybrzeży, które są bardzo różnorodne, bo tak jak tutaj Alessandro nam opowiadał, są różne kolory plaż. Różne kolory plaż, ponieważ również Elba jest bardzo bogata w minerały. I plaży, plaże na północy to małe białe kamyki, na południu bialutki, różowy, żółty piaseczek. Natomiast na wschodzie jest to ta część kopalniana Elby, ponieważ na Elbie już od czasów Fenicjan i Rzymian wydobywało się żelazo. Portoferraio nazwa bierze się od portu, z którego wypływały statki, które wywoziły żelazo do Piombino, gdzie robiło się piombo, czyli ołów.
Ciągle to jest związane z historią kopalnianą. W tym momencie kopalnie nie funkcjonują na Elbie, ale są to trasy turystyczne, doskonałe trasy turystyczne. Część, są, część tych tras turystycznych jest bardzo ciekawa i bardzo łatwa, część tych tras turystycznych jest również trekkingowa. Elba jest tak bogata w minerały, że e, hotelarze opowiadają mi, że podczas sezonu bardzo często widać naszych e, sąsiadów z zachodniej granicy, którzy biegają po Elbie z młoteczkami i wykuwają ze skał różne minerały, które można spotkać dosłownie wszędzie. Co można jeszcze robić na tej Elbie? No tak jak mówił nam tu przedstawiciel Stowarzyszenia Hotelarzy Elby, Elba jest dla wszystkich, dla rodzin, bo jest bardzo dużo bazy hotelowej, czyli wszystkich rezydenc, apartamentów, gdzie cała rodzina znajdzie swoje miejsce i można pojechać całą pięcioosobową rodzinę i zabrać babcię na opiekę nad dziećmi, bo jest kolejny pokój, w którym babcia może się przespać. Jest doskonała dla młodych ludzi, ponieważ jest cała baza rozrywkowa, czyli dyskoteki, czyli bardzo wiele lokali, bardzo dobre jedzenie. Są również plaże, które są przeznaczone tylko dla młodych ludzi, gdzie jest animacja, gdzie jest dyskoteka, gdzie coś się dzieje pod gwiazdami, gdzie jest jakiś konkurs wieczor- yy, koncert wieczorem. To życie podczas sezonu na Elbie jest bardzo, bardzo urozmaicone i bardzo, bardzo bogate. Elba, tak jak podkreślał e, ambasador, jest częścią archipelagu Wysp Toskańskich. Te wyspy są bardzo różnorodne, niektóre z nich są zamieszkałe, niektóre z nich są niezamieszkałe, ale z Elby można wypłynąć statkiem, żeby zwiedzić pozostałe wyspy. I niektóre z nich są dość ciekawe, bo na przykład wyspa Pianosa to była była kolonia więzienna, gdzie generalnie rzecz biorąc nikt nie mieszka, jest tylko restauracja i coś na kształt agroturystyki prowadzonej przez ludzi, którzy byli skazani na dożywocie i tak naprawdę nie wiedzieli, co ze sobą zrobić potem i zostali na wyspie i rządzą tą wyspą i przyjmują turystów, dają im jedzenie. I również na tej wyspie, w tym, w tej agroturystyce można znaleźć nocleg i można również spędzić wieczór czy noc. Na te wszystkie wyspy archipelagu z Elby wypływają stateczki, gdzie cały dzień możecie Państwo spędzić na statku, coś zjeść, coś wypić, zejść na kilka plaż, wrócić z powrotem potem na Elbę i tam spędzać kolejne, kolejne dni. Więc potem co możemy jeszcze robić na Elbie? Elba to nizina i również góry. Najwyższy szczyt na Elbie ma około tysiąc pięćdziesiąt metrów. Na ten szczyt prowadzi fajna kolejka, e, fajny wyciąg krzesełkowy, kolejka, którą można sobie wjechać, ale również jest bardzo dużo tras do łażenia po górach, do łażenia po Elbie. Jest bardzo wiele tras trekkingowych, są specjalne mapy, ponieważ my jesteśmy przyzwyczajeni trochę do naszych gór, gdzie wszystkie szlaki są oznaczone kolorami i tak dalej. Na Elbie jest dokładnie tak samo. Każdy szlak trekkingowy jest oznaczony i każdy szlak trekkingowy jest bardzo łatwy, zaznaczona jest również jego trudność, tak żeby można po Elbie było pochodzić. Bądź z przewodnikiem, bądź sami, bo wszystko jest idealnie oznaczone. Są, jest bardzo wiele mm, szkółek nurkowania, szkółek windsurfingu, kitesurfingu, to co jest teraz od nas modne, szkoły żeglowania.
I oczywiście cała historia związana z Napoleonem i cała historia archeologiczna i wszystkich odkrywek e, historycznych, które są na Elbie. To, co najczęściej robią nasi turyści, którzy przyjeżdżają na Elbę, to wpadają na Elbę, wysiadają w Portoferraio, biegną do Muzeum Napoleona, które jest na wzgórzu i wracają z powrotem. Ale to nie koniec, bo Muzeum Napoleona, które jest na wzgórzu, to tylko jedno z dwóch najważniejszych muzei, to gdzie był jego dom zimowy, powiedzmy. Natomiast gdy Państwo potem będą mieć chwilę czasu i sobie spojrzą na to pierwsze zdjęcie po mojej prawej stronie, to jest rezydencja Napoleona, letnia rezydencja Napoleona w San Martino, gdzie był jego dom, w którym on mieszkał podczas lata i tam jest bardzo duże muzeum. Mieszkańcy wyspy, ostatnia ciekawostka, są bardzo związani z Napoleonem. I to, co może być ciekawe również e, dla polskich turystów, to to, że na wyspie jest bardzo dużo imprez, które opowiadają o Napoleonie. Są to spektakle teatralne pod otwartym niebem, pod okiem historyków sztuki, tak żeby każdy guzik w mundurze Gwardii Napoleona, w strojach pań, które biorą udział w takiej inscenizacji, był dokładnie zgodny z prawdą historyczną. I taka, taki spektakl, taka inscenizacja, taka ogromna, a, ogromne święto poświęcone Napoleonowi jest zawsze piątego maja. Potem jest inscenizacja ucieczki Napoleona z Elby, gdzie jest ciągle cała prawda historyczna jest super respektowana, gdzie jest kopia dokładna statku, którym Napoleon wypłynął z Elby i również jest inscenizacja przybycia Marii Walewskiej na wyspę. Historia o Marii Walewskiej i o e, wielkiej miłości z Napoleonem i również jej obecności na wyspie są różne. Natomiast te bardziej romantyczne opowiadają, że to były trzy romantyczne dni i noce, gdzie Napoleon ostatnie te trzy dni i noce, to były ostatnie trzy dni i noce spędzone razem z Marią Walewską. Oni potem nigdy się już więcej nie zobaczyli. Więc opowiada się różne, o różnych nocach upojnych pod niebem, właśnie przy tym kościółku Świętej Marii Górskiej. Więc jest również akcent, który łączy trochę naszą polską historię. Ja postarałam się jak najszybciej Państwu opowiedzieć o różnych rzeczach. Jeszcze to, co chciałam powiedzieć, to, że są trzy porty, do których można dopłynąć. Większość e, statków łączy Piombino z Portoferraio. Piombino jest poniżej Livorno, mniej więcej godzinę od Livorno, mniej więcej godzinę od Pizy. Jeśli jest taka e, potrzeba, to również można dotrzeć pociągiem, ponieważ wysiadając na lotnisku w Pizie mamy stację kolejową, wsiadamy do pociągu, wysiadając w Porto, w Piombino mamy kolejną stację kolejową, naprzeciwko mamy prom, na który wsiadamy. Latem średnio jest co osiem minut pływa prom na Elbę.
Więc tutaj nasi polscy turyści mogą dotrzeć samochodem, mogą sobie dojechać grupę autokarem, tak jak i mogą dolecieć bez najmniejszego problemu. Jeśli Państwo mają pytania, to my jesteśmy do dyspozycji. Są również przedstawiciele wyspy Elba i przedstawiciele hotelarzy wyspy Elba. Jest również przedstawiciel firmy nawigacyjnej, tej, którą stworzyli hotelarze razem z armatorem.